Witajcie w kolejnym odcinku stalewiakowym. Tym razem Musa basjoo. Ta, dawno nie było Musa basjoo. Stalewiak, gdzie jest Musa basjoo? No tu. O tu są dwa Musa basjoo. Dostały drugą porcję karmy w postaci trawy, ale jak widzicie, są niedobory. Także zacząłem też koksować krystalonem zielonym. Taki, takie dwa banany dostają sobie co powiedzmy co tydzień, może trochę częściej, z dziesięć do dwudziestu litrów wody, czyli jak dziesięć litrów wody daje, to jest dziesięć gram krystalonu zielonego, dwadzieścia litrów wody daje dwadzieścia gram krystalonu. To też zależy, czy jest słonecznie, czy jest chłodno, czy tak jak teraz jest chłodnie, no to można podać dziesięcioma litrami, tak? I teraz wam pokażę wielkość. U mnie basjoo nigdy szału nie robiły na wielkość, ale jak ktoś ode mnie brał sadzonki, po, wiem, że chłopaki brali pod Wrocław, to u nich po cztery metry rosły. Ja nie wiem, o co chodzi, czy ten klimat tutaj nasz żuławski jest taki do dupy z tymi basiokami, bo Sikkimensim to dalej, czy Maureli rosną, nie? Patrzcie, wielkość. Szału nie ma. Druga sprawa, ma grzyba. Też muszę popryskać. No. Tak więc takie potężniaste to one nie rosną. I zaraz jeszcze pokażemy Musa arunachalensis. No tamten to powiem wam robi robotę kozacką. Naprawdę bananowiec mało spotykany. U Karli się trafiają takie wypasy, których nie ma nigdzie. Znaczy, no wiecie, jak się uprzecie, to z zagranicy ściągniecie. Także jak ktoś szuka wypasy, to trzeba pisać na maila Toskańska Farma, zawsze jest kontakt i pytajcie się. Karla wtedy pyta się taty, bo tata się tym zajmuje i mówi, jak jest. Pytać się, bo w ten sposób pierwsze osoby, tak jak Hubi, sobie wyrwał, pisał, pisał i po prostu nawet nie, zdąży, nie zdążyli wystawić. I już, go, już, je, już je miał, tak? Bo wystawiać jeden, dwa, to i tak zaraz by poszło. Ale jak ktoś wie szybciej, no to szybciej dostanie sadzonkę. Zobaczcie, to jest obwiat grzyba i może być tak, że u stalewiaka przez tego grzyba jest problem, że nie rosną wyższe. Wzrost jest zahamowany te wtedy o pięćdziesiąt procent. Właśnie po filmie wykonam opryski. Dobrze, że zacząłem kręcić. No, no i tyle, no co. Rośnie, ten już ładny, tak w miarę dosyć ładny jest, ale też ma dosyć sporo tutaj, o, jakichś takich, wiecie, wyprychów. No nic, idziemy do wypasa, rarytaska, można powiedzieć, no, kolorystycznego. Zobaczcie, Musa arunachalensis. Tak, Aruna? Dobrze mówię. Jak wygląda? No jest podobny do Sikkimensis. I to bardzo. Mam nadzieję, że to nie Sikkimensis. Wiecie, pomyłki się zdarzają. O, pod spodem ma coś takiego piękno, mocno wybarwione. Bardzo mocno są wybarwione pod spodem.
Hmm, wiecie co? Podobnie do Musa yy, Itinerans India Form. O! A ten nie ma. Idziemy do tamtego jeszcze raz. Stoi na razie w szklarni. Był malutki, chciałem, żeby podrósł. No, tu jest pięknie wybarwiony już. No rarytasik, kurde. Muszę wyrywać te, wiecie, o, ziele i koniczynę, bo potem się strasznie rozrasta. No, także za duży to on nie jest. Może będzie widać tak ze mną o trochę. No bo malutką sadzonkę wyrwałem taką. Zobaczcie tutaj. Pewnie był pomrów. Hmm, mm, mm. One mi wszystko jedzą. Ja już nie mam sił na nie. Zbieram, zbieram i nic to nie daje. Zobaczcie tego liścioszka. Te wybarwionka. No lubię, uwielbiam takie banany strasznie wybarwione. Cały, cały czas czekam na kontakt od Krzyśka, który możliwe, że sprowadzi mi takie przypasione, bardzo mocno wybarwione. No wzięło mnie na takie wybarwione bananowce i to mocno. I tu Helens Hybrid podobnie wygląda, zobaczcie. Trochę po przejściach, to jest ten, co zakwitł na zimę. Zostawiłem i puścił odrost. Też ma ładne wybarwionka. No. No i co? Kolokazja wypadł. <laughs> Nie, Kalidora alokazja. Film też jest o niej. Niedawno był wrzucony. Chyba yy, dokładnie to w piątek. W piątek. Dobra. Piękny, nie? Na razie odrostów jeszcze nie ma. Podlewam jak przeschnie ziemia. No teraz jest dobrze podlany, także nie trzeba nic podlewać. Jeszcze zobaczymy, czy wyłażą już korzonki. Kurde, nie wiem. O Jezus. Mm. Nie będę przeklinał, ale wiecie, o co chodzi. Wszędzie, wszędzie są. Pod donicami najlepiej lubią mieszkać. O, tutaj to mrówków trochę. Mrówków, mrówki, mrówków. <laughs> Dobra, dziękuję bardzo. Idę spryskać tamtego dziada. Także do następnego filmiku. Trzymajcie się.